Cześć, w tym filmie zobaczycie, jak wymieniam baterię w kluczyku do samochodu B Y D. W moim przypadku jest to DOLPHIN. Tego typu kluczyk jest też używany w innych modelach tej marki. Przed przystąpieniem do wymiany tej baterii warto jest przeczytać instrukcję obsługi do swojego samochodu, przygotować sobie odpowiednie narzędzia. W moim przypadku jest to płaski, mały śrubokręt i nową baterię trzywoltową C R dwadzieścia trzydzieści dwa. Żeby nie uszkodzić elektroniki w tym kluczyku, no to trzeba pamiętać o tym, że występuje coś takiego jak wyładowanie elektrostatyczne i trzeba się po prostu uziemić. Chodzi tutaj o to, żeby wyładowanie elektrostatyczne nie uszkodziło nam kluczyka. Nagrałem osobny film, jak właśnie zabezpieczyć się przed tego typu zagrożeniem. Tak jak tutaj widzicie, mój kluczyk znajduje się w dodatkowym takim etui, który jest pod kolor samochodu. Żeby rozebrać kluczyk, trzeba najpierw wyciągnąć go z tego etui. Przechylam boczną część etui, żebym mógł wyciągnąć jak gdyby plecki tej obudowy. Po wyciągnięciu plecek wyciągam kluczyk ze środka i można powiedzieć, że mamy taki właśnie oryginalny kluczyk, jaki dostajemy od dealera. Jest to kluczyk bezprzewodowy, który jest automatycznie wykrywany na przykład w kieszonce, jak wsiadamy do samochodu, czy stoimy obok, ale oprócz tego wewnątrz znajduje się kluczyk mechaniczny. Żeby wyciągnąć kluczyk mechaniczny, trzeba z boku klucza przycisnąć przycisk push i wyciągnąć kluczyk mechaniczny. Przy pomocy tego klucza możemy rozpołowić nasz klucz do samochodu. Rozpołowiony klucz od samochodu z jednej strony ma uszczelkę. Uszczelka chroni tylko przed pyłem, dlatego nie wolno zanurzać tego kluczyka ani przechowywać w wilgotnych warunkach. Z drugiej strony mamy układ scalony, który trzeba wydobyć z tej części kluczyka. Podczas wyciągania tego układu scalonego zachowuję dużą ostrożność. Chodzi o to, żeby ostrym śrubokrętem nie uszkodzić jakichś elementów, które znajdują się tutaj na tym układzie scalonym. Ja nigdy nie guzdram się z wymianą baterii. Chodzi o to, żeby w jak najkrótszym czasie to zrobić. Wyciągam starą baterię, wkładam nową baterię i można powiedzieć, że robię to w bardzo krótkim czasie. Składam dwie połówki w jedną całość. Żeby wsunąć kluczyk mechaniczny, no to muszę przycisnąć przycisk push z boku kluczyka. Po wsunięciu kluczyka mechanicznego można powiedzieć, że wymiana baterii została zakończona. W przypadku tego kluczyka zostanie on jeszcze włożony do tego dodatkowego etui. Już niedługo pojawi się film z tego, co potrafi kluczyk od samochodu B Y D DOLPHIN. Ja zapraszam Was na film, jak ładuję elektryka w domu. Cześć!